Istnieje wiele relacji o cudownych uzdrowieniach, które wymykają się medycznym lub naukowym wyjaśnieniom. Lekarze często odmawiają dyskusji na ich temat, ponieważ nie potrafią nawet wyjaśnić, w jaki sposób takie niezwykłe zmiany mogą się wydarzyć. Inni wierzą, że siła modlitwy i zaufanie Bogu mogą powodować takie zmiany w ludzkim organizmie. Ale co jeśli dana osoba nawet się nie modliła? Co jeśli nie miała żadnych silnych przekonań? Co jeśli była nieprzytomna i niezdolna do modlitwy? Co jeśli byli całkowicie nieświadomi tego, że ktokolwiek inny się za nich modlił? Jedno z takich wydarzeń zostało ogłoszone w krajowych wiadomościach C N N i N B C Today Show. Raport ten został potraktowany poważniej, ponieważ cudownemu uzdrowieniu towarzyszyło zdjęcie anioła. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku czternastoletnia Chelsea Bunton leżała umierająca na zapalenie płuc w sali szpitalnej w Charlotte w północnej Karolinie. Urodziła się jako wcześniak z upośledzeniem rozwojowym i przez całe życie zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Lekarze wyczerpali już wszystkie możliwe metody leczenia, a rodzina zaczęła pożegnanie z dziewczynką. Jedyne, co mogli teraz zrobić, to modlić się za nią, gdy odłączono jej aparaturę podtrzymującą życie. Matka Colleen czekała, aż jej umierająca córka wyda ostatni oddech. W tym momencie w pokoju pojawiło się jasne światło. Jednak widoczne było jedynie na ekranie monitora ochrony. Szybko zrobiono zdjęcie tego niezwykłego zjawiska. W tym czasie młoda dziewczyna natychmiast zaczęła w pełni i cudownie wracać do zdrowia. Lekarze i pielęgniarki nie byli w stanie wyjaśnić jej niesamowitej poprawy. Personel medyczny pełniący dyżur w tym czasie zgodził się, że trzy pionowe snopy światła, które nagle się pojawiły, nie były odbiciem ani odblaskiem z pomieszczenia. Wszyscy czuli, że pojawił się anioł i uratował jej życie. W Boże Narodzenie Chelsea wróciła do domu i mogła świętować swoje piętnaste urodziny dzięki aniołowi stróżowi. Jak mówi jej mama, nie sądzę, żebym przywiozła Chelsea ze szpitala do domu, gdyby nie pojawił się anioł. Cudowna historia uzdrowienia Chelsea Bunton porusza nasze serca i skłania do głębszej refleksji nad naturą anielskiej pomocy, której doświadczamy, choć nie zawsze jesteśmy tego świadomi. W szpitalnej sali, gdzie lekarze i rodzina spodziewali się najgorszego, pojawiło się coś nadprzyrodzonego.
Coś, co wydaje się być interwencją samego Boga, manifestującą się w postaci anioła. Zdjęcie tajemniczego światła na monitorze ochrony było zewnętrznym znakiem tego, co duchowe, czego nie da się wyjaśnić naukowo. Być może ten obraz światła był tylko symbolem głębokiej rzeczywistości, w której aniołowie nieustannie działają wokół nas. W tradycji chrześcijańskiej aniołowie stróże są szczególnym wyrazem Bożej miłości i troski o każdego człowieka. Są z nami od momentu naszego narodzenia i towarzyszą nam przez całe życie. Ich obecność nie zawsze jest oczywista. Często działają w ukryciu, subtelnie kierując nasze kroki i chroniąc przed niebezpieczeństwami, o których możemy nawet nie wiedzieć. W przypadku Chelsea, w obliczu beznadziei i braku medycznych możliwości, anioł pojawił się, by przynieść uzdrowienie, które zdawało się niemożliwe. Historia ta zmusza nas do zastanowienia się nad naszą własną wiarą w anioły i nad tym, jak ich działanie wpływa na nasze życie. Zdarza się, że ludzie przypisują różne niesamowite wydarzenia przypadkowi, ale może warto zastanowić się, czy to rzeczywiście przypadek, czy może raczej delikatna ręka anioła, która nas chroni. Chelsea nie była świadoma ani tego, że ktoś się za nią modlił, ani tego, że w jej szpitalnym pokoju dzieje się coś niezwykłego. Była nieprzytomna, a jej stan zdrowia był krytyczny. A jednak w chwili, gdy rodzina przygotowała się na najgorsze, pojawiło się światło, znak nadziei i życia. To przypomnienie, że nawet w najciemniejszych momentach naszego życia nie jesteśmy sami. Niezależnie od tego, jak bardzo sytuacja wydaje się beznadziejna, zawsze możemy liczyć na niewidzialne wsparcie, które działa na naszą korzyść. Wielu z nas może się zastanawiać, dlaczego aniołowie nie interweniują częściej lub dlaczego nie wszyscy otrzymują takie cudowne uzdrowienia. To pytania, które dotykają tajemnicy planów Bożych, których w pełni nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Jednak wiara w anioły uczy nas zaufania, zaufania, że nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. To zaufanie może być trudne w obliczu cierpienia i tragedii, ale historia Chelsea przypomina, że cuda się zdarzają, a aniołowie działają w ciszy, przynosząc pomoc, której może nawet nie oczekujemy.
Kiedy myślimy o aniołach, często wyobrażamy sobie istoty skrzydlate, majestatyczne, pełne blasku. Jednak rzeczywistość ich działania jest znacznie głębsza. Czasami ich obecność jest delikatna, jak cichy głos sumienia, który odciąga nas od złych decyzji, czy niespodziewane wsparcie w chwili kryzysu. Innym razem, jak w przypadku Chelsea, ich interwencja jest bardziej widoczna, jakby sama niebiańska rzeczywistość przeniknęła do świata materialnego. Warto zastanowić się nad własnymi doświadczeniami. Może w naszym życiu też były momenty, w których czuło się nieoczekiwaną pomoc, nagłą zmianę biegu wydarzeń, która wydawała się przekraczać możliwości logicznego wytłumaczenia. Może doświadczyliśmy chwil, w których intuicja lub szczęśliwy zbieg okoliczności uchroniły nas przed czymś złym. Może właśnie wtedy działał nasz anioł stróż. Jednym z najważniejszych aspektów tej opowieści jest to, że aniołowie nie działają niezależnie od Boga. Ich moc pochodzi bezpośrednio od Stwórcy. Są narzędziami Jego miłości i miłosierdzia wobec nas. Kiedy anioł ratuje życie, jak w przypadku Chelsea, jest to przejaw Bożej troski o człowieka. Bóg w swojej nieskończonej miłości posyła swoich aniołów, by byli blisko nas, by nas strzegli i prowadzili. To przypomnienie, że niebo i ziemia są ze sobą ściśle związane, a duchowy świat aniołów wciąż oddziałuje na nasze życie. W tradycji chrześcijańskiej modlitwa do aniołów stróżów jest wyrazem ufności w ich opiekę. Wierzymy, że aniołowie są nie tylko strażnikami, ale także pośrednikami, którzy zaniosą nasze prośby przed Boży Tron. W trudnych chwilach, kiedy czujemy się zagubieni lub bezradni, modlitwa do anioła stróża może przynieść poczucie bezpieczeństwa i spokoju. To zaproszenie do głębszej relacji z tą istotą, która z woli Bożej towarzyszy nam przez całe życie. Historia Chelsea skłania nas do refleksji nad naszą duchową wrażliwością. Czy jesteśmy otwarci na to, by dostrzec działanie aniołów w naszym życiu? Czy potrafimy z wiarą zaufać, że nawet w najtrudniejszych momentach jesteśmy chronieni przez Bożą opatrzność? Może właśnie teraz, gdy słuchasz tej historii, warto zatrzymać się na chwilę i pomyśleć o swoim własnym aniele stróżu.
Może to dobry moment, by podziękować za opiekę, o którą nawet nie prosiliśmy, a jednak była nam dana. Aniołowie przypominają, że życie jest pełne tajemnic, które wykraczają poza nasze zrozumienie. Chelsea Bunton miała szczęście doświadczyć cudu w sposób, który był widoczny dla wszystkich. Ale ilu z nas doświadcza cichych, niewidocznych cudów każdego dnia? Może warto otworzyć serce na tę rzeczywistość, w której aniołowie zawsze są blisko, pełni miłości, gotowi pomóc, działający mocą Boga. Pomódlmy się teraz wspólnie do naszych aniołów stróżów. Święty Aniele, któremu Pan Bóg w swej nieprzebranej dobroci i miłości dla mojego dobra powierzył opiekę nade mną, który podtrzymujesz mnie w zniechęceniu i nieustannie za mną orędujesz. Odwzajemniam Twoją wielką miłość i błagam Cię, najmilszy obrońco, pełnij nadal tę dobroczynną opiekę i broń mnie przed wszelkimi złośliwymi atakami moich wrogów. Broń mnie od grzechu wszelkiego. Wypraszaj dla mnie łaskę całkowitego poddania się Bożym zamysłom i jak najwierniejszego ich wypełniania. Broń mnie przed wszystkimi pokusami i utrapieniami tego życia, a szczególnie w godzinie mej śmierci. I nie opuszczaj mnie, aż zaprowadzisz mnie przed oblicze mego Stwórcy w domu wiecznej szczęśliwości. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.